Dzisiaj Was witamy na odcinku, gdzie lecimy samolotem. I to jest, to, to jest, to jest linia lotnicza. I tu, tu, tu jest też moja koleżanka, nie wiem gdzie ona.
Alitalia.
Halo!
Na suficie.
Halo!
Na dachu.
Halo! Co?
Gdzie? No na dachu samolotu.
O, next, next.
Na dachu samolotu.
Okej, zaraz idę.
Na dachu samolotu.
Chodź, ale tu fajne, tu są klasa biznes. O, ale komputer. Ale komputer.
Jestem na dachu samolotu.
A co to mam?
Gdzie a... Właśnie odkryłam Amerykę Północną.
O ja, a ja mam.
Ten samolot ani trochę nie leci.
O, kapita. O, o.
Jestem na dachu.
O ja, a ja zjeżdżam, zjeżdżam.
Jestem na dachu.
A, a o, siema.
Odwróć się. Tutaj jestem.
A bo my wylądowaliśmy w wodzie, aha.
Oczywiście KitKat malowanie. Polecam. Nazwam też polecam.
Okej, to teraz idziemy na wieżyczkę, święta wieżyczka, bo się świeci. Wow.
Wszyscy polecają kanał Kamera jeden trzy jeden i KitKat malowanie. Bo to mój kanał.
O, o, idziemy na samolot.
Znaczy no, to się nagrywa na kanale Kamera jeden trzy jeden, ale, ale też
Ale może nagramy drugą część na, na kanale CuteCat Malowanie.
oczywiście, no.
Możecie pisać komentarze jakieś.
Oczywiście, oczywiście. Dodawać mnie, błagam.
I, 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 i teraz tak. I, i pisz, piszcie, piszcie komentarze jakieś.
Błagam, dodawać mnie. Dodawać.
Y, możecie napisać komentarz, nie wiem, czy jaką chcecie część.
A.
Możecie link wpisać.
Pliska, pliska, dodawajcie mnie do znajomych. Ja mam tylko dwóch znajomych. Pliska, dodawajcie mnie.
Okej, i, i możecie też y, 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 pisać, jaką grę mamy nagrać później.
Ale
I, i będziemy też nagrywać y, gry tego.
dalszą część.
Y, część.
Dalszą część. Jak skaczę do wody. Jak skaczę do wody.
Okej, okej. Ja, ja, jak, jak, jak wy będziecie, jak będziecie, jak będziecie cały czas subskrybować, to, to nagramy kolejną część, gdzie będziemy grać w grę tak, którą wy polecicie.
Ale to, co ja nawet teraz nagrywam. Dobra. Mam nadzieję, że wy, że ktoś z was gra w Robloxa. Bo ostatnio wchodziłam na różne gry z Polakami.
I,
Nikt mnie nie znał. Smutno mi.
i, i wtedy i pogramy w jakieś, nie wiem.
Ale dobra. O, i na tym odcinku będę tańczyła na tym. Właśnie, ja teraz tańczę sobie na... A ten gdzie poleciał? Gdzie, gdzie ty poleciałeś? Czekaj na mnie, ja tam tańczyłam. Pokaż mnie swoim widzom.
Okay.
Pokaż mnie swoim widzom.
O, ono tam jest gdzieś. O, o, skacze jak małpa.
Ech. <laughs> Bo jestem małpa.
Okej, to. Okej, to może, to idziemy.
O, i proszę mnie subskrybować. Dwa tygodnie na nagrywałam, mam tylko sześćdziesiąt sześć lub siedem subskrypcji. Smutno mi.
A ja, a ja, a ja, a, a, a jak to, a ja, u, u mnie spadają powoli subskrypcje.
Zawiodłam się na moich widzach.
Miałem kiedyś, miałem ileś, teraz mam mniej. O nie, o, ląd kolejny jest.
Ja tam idę.
CuteCat malowanie, chodź.
Mów mi, Jutka.
Cute cat.
No!
O, jakaś wyspa!
Gdzie?
I płyń za tymi światłami.
Wow, odkryłeś Amerykę Północną. Już wcześniej o tym mówiłem, że wygląda.
Ale patrz, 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 cute cat malowanie.
Jutka! Wiem, mój skin nie wygląda słodko, wyglądamy na biedaków.
Ale ciemno.
W realu nie jesteśmy biedni. Mamy dużo pieniędzy, ale my nie wydajemy na głupoty.
Okej, to, to idzie. O, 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 wozy strażacz. O, ale fajnie tu jest. Tu można się przepłynąć łódką.
Dobra, chłopie, ho. A.
A, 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 a można wejść?
Chłop. Nie można wejść.
A, a podróba.
Jakaś podróba. Co to za podróba Titanica?
O, co to? O, o, co to? Idę, idziemy tam. O, można być kiera...
Gienkiem. Bierz gienkiem. Bądź gieniem.
Ogieniek. O, jestem takim skinem właśnie, o. O nie, łysą klatę mam, jestem cały goły.
Jak? A!
A dalej.
Nie, ja nie chcę tak wyglądać. Weszłam w to, ale nie chcę tak wyglądać.
No to, no to, ej, ej, idziemy na wieżę.
Będę tego żałować.
Dawaj.
Nie, nie, jak ja wyglądam, jak ja wyglądam. A, dobra, nie wyglądam tak.
Ja idę na wieżę. Nikola, Cute malowanie idziesz?
Pa, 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 pa! Świecę! Świecę, nie wiem czym! Kolorami świecę. Świecę kolorami. Pa, pa. La, la, la.
Sywenia!
A, o.
Patrz, gdzie ja jestem.
Cza, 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 cza.
Pa, patrz, Sywenia!
Idę.
Zeszłam na dół.
O, lecę z dymem. Nie wiem, po co mi ten dym, ale lecę przez ścianie.
Okej, to ja teraz idę tego.
O, jak jakiś z moich widzów to ogląda, to ja was przepraszam, że tak długo nie nagrywałam. Nie pytajcie czemu, bo teraz robię a Svenia ze światłami. O matko.
U, u nas jest taka lekka burza.
Wichura, wichura, wichura.
Wichura i burza. To, to my, my możemy zaraz kończyć ten odcinek, bo, bo, bo my...
A weź, a weź! Burzy się boi wszyscy.
Bo, bo my bo mamy inne sprawy i musimy... No to pa widzowie.
Bajo, widzimy się w następnym.